Ładnie ci w tej bluzie. Dzięki, Madzia. Właśnie mówię, że ładna ta bluza, nie? Polecamy. Salmonella al forno. Co to jest salmone al forno? Albo costine al forno barbecue Jack Daniels. Ej, salmone to jest yy, ten, to jest łosoś, tak? Przystawki. O, bruschetta! Ej, biorę sobie bruschettę na przystawkę. Kurwa, zjadłem jeszcze zupę, ale nie zjem tyle. Dobra, i danie główne. Antara, noga z kaczki, nie. Stek z polędwicy wołowej. O kurwa, ile? osiemdziesiąt pięć złotych? Nie. Pieczone żeberka, nie. Pierś z kurczaka kukurydzianego, o. Gnocchi, kurwa, nie lubię gnocchi. Salmonella al forno, łosoś zapiekany w sosie szpinakowym z gorgonzolą i suszonymi pomidorami. O, to fajnie brzmi. Chyba z łososia wezmę. Makarony. Makaron, spaghetti, pancetti, śmietanka, bolognese. No i polecana ta salmonella jest, wezmę tą salmonellę. Gnocchi to się czyta? A jeden chuj. No, to ja tak. Recze, podłoga, kach. Co się kurwa stało?
Pam, pa, pam.
Czemu mi się włączyło to?
Wiesz, ci się komod włącza, jak wchodzisz na kika?
O, dziękuję bardzo.
Bo jak ja wchodzę do ciebie na kika, to mi się komod odpala.
Kurwa. No mi też się komod odpalił. Na moim kiko.
Siema Maćko, siema.
Co to kurwa jest? To jest bruschetta? Co jest kurwa? Przecież bruschetta to jest chleb z pomidorami krojonymi. Co ja żem kurwa zamówił? What the fuck? Co to kurwa? Co to kurwa jest?
Beka.
No chuj.
A ty na diecie?
Dobra, Areczek, zobacz, czy się dał. Dobra, jest, Areczek ma moda. Ale Areczkowi wtedy O G trzeba zabrać i się zmienia miejsce na O G. Dzięki za smacznej kolacji. Dobra, próbujemy to jeść w takim razie.
Pieniu się pyta, czy masz dietę.
Czy mam dietę? A czy wygląda, jakbym miał dietę?
No. Ale danie zamówiłeś?
No dobra, no.
To kosztowało pewnie więcej niż moja pizza?
Czy to z bitą śmietaną jest? I z truskawką?
Dobre?
Z szynką pan maestro jakoś? Chcesz spróbować?
Może dać.
Co?
A czy podać jakąś oliwę smakową do tego?
Nie. Nie, dziękuję. Dziękuję.
Mm.
Czekaj, robimy test pizzy. A jest pokrojona już chyba, tak?
Ten pomidor to na ciepło jest. Dziwne bardzo.
Nie wiem, dziwnie pokrojona pizza. Dobre to?
Spoko jest, ale dziwne bardzo. Wolałbym normalną. Pierwszy raz jem bruschettę, która jest słodka. Bo to jest na słodko.
Ale nie czytałeś, że było na słodko na przykład? Napisane?
No nie, przeczytam bruschetta i wziąłem.
Dobra, nie da się tej pizzy pokazać. Pokaż. A, bez kitu, sorry, już, już, sorry.
Bardzo dziwna.
Taka, dobra, wygląda smacznie, wygląda smacznie.
Ale jest okej. Dzięki za smacznego.
Smacznego, dzięki. Ale nie wiem, czy mi stream nie padnie, bo mam jedenaście procent na powerbanku. Mm, mm, mm. A fajna muzyka muzyka leci.
Pierwszy raz taki wymysł jem, widzowie, ale jest okej. Wolałem normalną, ale jest okej.
Dobre to jest?
No jest spoko. Weź ten kawałek, spróbuj. Jest z tą śmietanką tutaj. I weź tą jeżynę jeszcze.
Z owocami? Dziwne.
Musisz oddzielnie sobie nabić. No właśnie bardzo dziwne.
Dobra, jest git.
To ja na przykład myślałem, że to gofer jakiś. Tak się, że gofer z bitą śmietaną. No ale z, ale z tą szynką jest dobre.
Dobre. No dobra. Dzięki, Piotrek, za smacznego. Dobra, strasznie spada z pizzy.
To prawda, Krzysiek, bruschetta tylko na słono. Nie wiem, pierwszy raz jem na słodko. Dziwne bardzo. Nawet nie wiem, czy istnieje taka.
Dzięki, Pieniu. A pizza dobra. Spada z niej wszystko.
Ja we Włoszech jak byłem, to zawsze z pizzy spadało wszystko.
Tak?
No, nie było pizzy, żeby się nie zsuwało wszystko.
Sobie weź sprawdź, czy jest dobra.
No, spróbuję. Nie kupię zombie. Tam chyba nie ma.
A ci nie dał moderatora, sad?
Czy jest?
Sad, sad, Kidek, sad.
Że co?
Że mu moda nie dałeś.
Komu? Kidek W? Ej, Kidek W, za co ty masz bana u Frania w końcu?
No. Pewnie za darmo.
To jest gól? Jak będzie, to kupię.
Młody D J, no.
Ile płacisz za tą ruderę w Żabce? sto osiemdziesiąt osiem.
Ale wszystko z tego leci.
Za noc.
Ciężko się to je.
Jak dziś przejechaliście? Dzisiaj siedemdziesiąt kilometrów, ale w chuj pod górkę.
Wygląda, jakbym jeść nie umiał, bo tu mi wszystko spada.
Mhm.
Sad.
Jutro ostatnie kilometry. Jutro na finish. Jak zombie dojdziesz do nas? Do Zakopanego jutro? Też możesz werka wpaść z zombiem. I robimy imprezę.
No, muzyczka fajna. No, jest, jeszcze mały jestem. Klip. Przewolbanicja. Nie wiem, nie widzę. Nie mogę sprawdzić, nie mam jak. Ej, pytanie do ciebie.
No.
Masz jakiegoś powerbanka jeszcze przez chwilkę wolnego?
No. Możesz z tego wziąć.
I to będzie wszystko.
O.
Tylko bardzo proszę uważać, bo naczynie, gdzie jest łosoś, jest bardzo gorące, dobrze?
Okej, dziękuję bardzo.
Proszę uprzejmie, smacznego.
Mmm.
Nie chcesz kawałek pizzy, wiesz? Weź sobie kawałek.
Nie, chyba.
Nie?
Możesz mi kawałek odkroić taki mały.
Dobra.
Że spróbował sobie tylko.
I zajebista muza tu leci.
Ty. A to fajnie wygląda, patrzcie. Patrzcie to. To jest łosoś i ta miska jest gorąca. A tu jest nie wiem co. Ziemniaki chyba opiekane. I tu znowu coś na słodko dali. Wygląda to zacnie. Dasz mi O G? Na O G trzeba zasłużyć. No mało tego łososia wygląda, jakby było.
Ty mówisz, że mogę się wpiąć?
Jomis, jak mi kupisz bilet, to ta. Zombie ci kupi.
Odepniesz, że mam pizzę. Yy...
Wolt mocno na tobie. Co?
Odepniesz kabel, bo nie chcę, mam y, ręce tłuste i nie chcę ci ten.
A przecież też jest typu C.
No dobra.
Mm.
Wiedziałam.
Już nie mam bana, bo garneczek poszedł, wyzywałem go na innym kanale, nawet nie wiem jak. Aha. A, czyli za garnka dostałeś mój ban. Ej, mało tego łososia się tu daje, tak szczerze. Oby był dobry.
Nie wiem, czy czat się zbugował, ale to zaraz ogarnę, wszystko zjem. Strasznie się sypie tej pizzy.
Ale dziwny smak. Szczerze, bardzo dziwny smak tego. Mega to gorąco, nie wiem. Nie wiem, chyba dobre.
Dobra, czuję...
Chyba dobre. Bardzo,
Czuję się jakbym jeść, jakbym jeść nie potrafił, nie?
bardzo dziwnie się łączą te smaki, tak szczerze. I mało tego łososia jest. Co to w ogóle jest? To jest szpinak? Żeby tu wygrzewać łososia, to trzeba. Będzie urbex?
Też nie lubię takiej bardzo pizzy.
Nie.
Wszystko spada.
Nie ma tutaj urbexa. Ten dom obok nas jest zamknięty.
Też taką nie lubię. Mnie denerwuje, że to serio wszystko spada z tej pizzy. Oho. To postreamowałem.
Ha. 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 Ha.
Gorące?
Ha. Ha. Kurwa, oparzyłem się. No ja pierdolę. Oparzyłem się. Masakra. Musi ostygnąć, ale ten łosoś to spoko.
I serio tej pizzy się jeść nie da.
No, bardzo, bardzo ciężko jest to, jak wszystko spada.
No.
siedemnaście dni watch time mam, dajże misio. Stary, na O G. Zobacz, zobacz ile ma... Kto ma O G? E, Sushi Trash, ile ty masz e, watch time'u? Albo... Krzysiek jeden dwa trzy dziewięć dziewięć. Ile macie watch time'u? Zobacz, Pieniu ma miesiąc i osiem dni. Zobacz, Areczek ma miesiąc i dziesięć dni. Krzysiek ma miesiąc. Piotrek ma miesiąc. Nie, nie robię dziś spania. O, Pozowski ma jeden miesiąc, czternaście dni. To Pień już się najbardziej nadaje chyba aktualnie na O G. O, Adzy ma miesiąc, osiem dni.
Naprawdę się jeść nie da.
Nocne spanie u babki. Zombie generalnie, wiesz, że jest, znalazłem to miejscówkę bardzo podobną do babki, że też jest jeden wielki dom i dzielony na różnych gości na pokoje, ale nie będziemy go brać. O, znalazłem chatę jak u babki, tylko nie u babki.
Za co jest O G? Nie wiem. Jak ktoś ma V I P-a i za dużo V I P-ów czy coś, albo ja stwierdzę, że, że ma szansę na dostanie O G, to dostaję. O G jest po prostu zależny od mojego kaprysu. Ja mogę V I P-ka. A ty czemu z Warany za punkty jeszcze nie odebrałeś V I P-ka? Przyznaj się. Co to jest? Kiełki jakieś? Tak, O G jest lepsze niż V I P. Mam pięćdziesiąt k, to niedługo. Smaczne? Szczerze spoko jest. Dzi- dziwne te danie wykwintne, ale jest, jest dobre. Może nie powiedziałbym, że wyśmienite, ale jest dobre. Jakieś now, nowe smaki odkrywam, tak szczerze. Gdzie ty byłeś?
W toalecie umyć ręce, bo miałem tłuste, a tu nie ma tych.
A. Gorące bardzo, musiało przestygnąć trochę. A co to jest? To jest yy, ten. Łosoś i ziemniaki zapiekane. Łosoś ze szpinakiem chyba. Tak mi się wydaje, że to szpinak jest. Jesteś w moim rodzinnym mieście, ja jestem z Żabki Zdrój. O, pozdro Julcix. No, Wendus, ale jaja. Tymczasem typ, który ma pięćdziesiąt k punktów, K W. Ja mam sześćdziesiąt dziewięć k i nie ma na co wydać. Dobrze, zbieraj, zbieraj. Zbieraj, bo trzeba jakieś fajne nowe nagrody dodać. Za punkty.
Działa? No ta wywaliło na sekundę. Telefon mi padł. Pomimo tego, że był powerbanka.
Jaką byście chcieli, widzowie, nagrodę za punkty na kanale? Wy jaką byście chcieli? Odebranie ze szkoły? Nie no, cringe.
Zruję pół litra. <laughs> Może kiedyś taka moda, może.
Tak, tak. Na razie chyba nie.
Teoretycznie z ankiety wychodzi, ludzie mają mniej niż pięćdziesiąt k punktów. Daj tak jak Franek, randka z Szumimi. Mogę dać za milion punktów i tak nikt nigdy nie uzbiera. O G zamiast magnesu good trade.
Działam, działam.
Ale to do Tachy pisz miodeczek. dwieście złotych? Bez sensu już jest sto złotych. Przez dwadzieścia minut gadam na cały głos. Znaczy na cały, że krzyczę? Grube ryby za wami? Nie, to seniorzy.
To git, to git.
Dla ciebie, Piotrek? Dla ciebie też może być. A ile ty, Piotrek, masz watch time'u?
Cel mi padł, wiesz? Cel mi padł.
Dobra, już chyba jest zimne. Chyba już się da jeść. Morsowanie w beczce, no no, ale no co, no morsowanie w beczce w lato?
Uhu, uhu.
Miesiąc i jeden dni. Najpierw chyba musisz na O G awansować.
Jak smakuje pizza? Jest nawet dobra. Ej, ten kabel jest szybki, czy nie?
Mhm.
Bo miałem dwa procent, mam jeden.
Jest szybki, ale powerbank nie ma power delivery.
No okej, okej. Zaraz znowu może wyłączy na chwilę.
Ile taka przyjemność? Dużo. sto sześćdziesiąt złotych, a przystawka dwadzieścia dziewięć chyba. Plus cola.
Przepraszam, Enrico, za moje grzechy.
Ale ten, ten Devolaj, który dzisiaj za trzy dychy jadłem, lepszy.
Wybaczam ci. Wybaczam, wybaczam.
Ja takich wykwintnych to tak średnio lubię, takie wymyślne dania. Ja wolę coś prostego, dobrego.
No jest, jest ciężko zjeść, ale jest dobra. Jest smaczna ta pizza. Dzięki.
Siema Macieju. Czy wziął Siema Zalewski? Siema Zalewski. Ty jesteś Zalewski?
Nie.
Pilnuj kabla, jak jest szybki, żeby nie uciekł. Za sześćdziesiąt k koło losu z krajami, gdzie lecę?
Dobra, jak coś to na sekundę wyłączę. Niech się trochę podładuje, bo zaraz się znowu wyłączy, to ciężko.
Nie no, sześćdziesiąt k to ktoś już ma.
Więc ze dwóch zaraz wracam.
Bez sensu, lepiej, żeby on sobie wybrał.
Mm.
Masz serwetkę jedną chociaż?
Mam jedną. Zobacz na innych stolikach czy coś. No masz to.
Nie no, to nie jedna.
A, dwie są.
One są potwierane.
Czy też czujesz, jak pijesz izotonika dzika mleczny kokosowy posmak na końcu? Nie.
Kto to jest Nikola Zalewski?
Chyba piłkarz jest w polskiej reprezentacji?
Ktoś napisał, że jest niby do niego podobny.
No, piłkarz polski. Dawaj zgrzewkę dzika za punkty. Masz kasę za punkty, to sobie kup zgrzewkę dzika za punkty. Ja nie mam cały czas dostępu do zgrzewek dzika. Bo to nie, nie wiadomo, czy masz osiemnaście lat. Hmm. Dobra, podjadłem.
Zjadłeś już?
No. Było okej. Mamy takie wykwintne dania, to na prostotę pada. Pociągiem tak. Nie.